No dobra, kolejna pasieka. Kolejna pasieka. I ten ul zazwyczaj pokazuje. Nie wiem, czy on najsilniejszy tutaj, czy nie. Na tamtej pasiece e, no na pewno ten, ten bakwaścik był najsilniejszy, chociaż wcale nie odbiegały tamte inne rodzinki. E, nawet byłem bardzo zdziwiony, bo ten ul obok, gdzie e, matka tam coś się z nią stało i się unasienniła dopiero niedawno. E, też było po otwarciu na czarno. Może aż tak nie, e, aż tak nie wisiały pod ramkami, ale ramki na czarno, także rodzinka też sobie da radę. A na sam koniec, na sam koniec e, podsumuję co i jak odnośnie pyłków, odnośnie e, czy gdzieś tam zalewają jakimiś pożytkami, czy tam nawłoć, e, która ładnie kwitnie, coś oprócz pyłków, e, czy coś tam nektaruje. A odnośnie tego czerwonego pyłku, to tak patrzyłem, to oh, jest jakaś jasnota purpurowa, mnóstwo. Mam takie zdjęcie z tabelką e, i z podziałami kolorystycznymi pyłków, także jest tego naprawdę dużo. Dobra, nie przedłużając, bo film pewnie znowu będzie długi. Eee, krótki wgląd, rzeczywiście to idzie bardzo szybko. Bardzo szybko idzie, jak się tak robi. No dobra, bo muszę jedną ramkę wyciągnąć. Jak na razie wszędzie, wszędzie matki fajnie czerwią. Czy no w sensie nie przeglądałem gniazd całych. W sensie są jaja na jednej ramce, pierwszej z brzegu, to więcej nie zaglądam. Ta jakaś taka ciężka ramka. Ogólnie tak patrzę, czy bardziej pod względem, bo wiem, że tutaj pokarm jest, także nie z głodu nie umrą. Więc to, co daje im tam raz kiedyś ten rozwojowy słoik, to im to wystarczy. Co to tutaj tak ta węza chyba jest? Muszę to aż tyle przesunąć. Ja nie wiem, nie układałem tutaj. Jak tu jest węza, to ja tego, tej węzy nie chcę. Gdzieś tam parę, parę rameczek suszu z tej wyrabowanej rodzinki mam. O, nie tak prosto to przesunąć. Musiałbym każdą po kolei jechać. Chyba że przyblokuję tu. I poszło.
Dobra. Nie. Nie, a może i tak. Z ciekawości zaraz zobaczę, bo to jest <coughs> węza, ale tu już nawet nanosiły coś na nią. To zobaczę, jak to, jak to ona tu wyglądała. Trzecia rameczka. Nie, no dobra, tu już na niej był miód. Na niej był miód, ale jak już tutaj tak to rozgrzebałem, to zobaczę, może gdzieś tutaj matka czerwiła. Zaczęła czerwić. Tu, tu już nawet posklepiły. Pyłku sobie naniosły. Na pewno jest więcej, więcej miodu niż było według zapisków. No tutaj to raczej jaj nie będzie, bo już tak matki za bardzo nie chcą czerwić na tych ramkach jasnych. Przynajmniej u mnie. Jakoś tu to ustawię. Zobaczę tą obok. Akurat się trafiła ramka. A nie, tu coś może by było. Ale tu dzisiaj słońca jak na razie jeszcze nie ma. I nie będzie prosto zobaczyć. Dobra, świeżo złożone jajeczka w pustych komórkach, także matula jest. Na tym przegląd kończę. Też dostają, dostają ten ziółka. No dobra, słuchajcie. Co by nie przedłużając, bo jak mówiłem, film będzie za długo trwał. Kończę. Widzimy się na następnej pasiece. No dobra, kolejna pasieka. A co tutaj? <laughs> Powiem wam, co było na poprzedniej. Zaraz po tym, jak skończyłem kręcić ten ul, wleciała mi pszczoła. Okazało się, że nie wiem, czy widać, tu gdzieś między ten rzep a zamki, tam jednak, bo to już nie pierwszy raz, tamtędy wchodzą mi pszczoły.
I cios, e, cios w ten, e, no aż ciężko mi mówić, mm, w brodę. W sumie latały mi tam dwie czy trzy pszczoły, jakoś wlazły, nie wiem. Więc zanim doszedłem do busa, no to wpompowało już ten, żądło już wpompowało wszystko, co mogło. <laughs> Broda mi wisi czerwona jak u Indora. Czegoś takiego jeszcze nie miałem. E, mm, spuchnięta szczęka, tutaj broda jak, jak w starych filmach, westernach, John Wayne, te sprawy. No dobra. E, tu zaobserwowałem, że na tym czerwonego już nie noszą, bo tu jest jednak już dosyć duża odległość. E, tu jakieś żółte różne odmiany noszą pyłku. Dobra, szybki wgląd. Jutro fajnie w pracy będę z klientami <laughs> wyglądał. No dobra. O, powiem, że tutaj tyle tej pszczoły, że nie wiem jak wyciągnę, jak wyciągnę tą ramkę. Może jakoś, może jakoś tutaj. Bo tutaj to naprawdę tyle pszczoły, że masakra. Dobra. Aha, no to, to, to powiem wam dalszą część historii. E, ubrałem się, e, u, znaczy tak, no żądło żądłem, e, <laughs> żeby się uspokoić, nie było za dużo adrenaliny, to, e, to sobie tam pojadłem trochę e, jeżyn, bo jest na jednej i na drugiej tej pasiece, na których byliśmy. Tutaj akurat ten las to jest jagodowy, chociaż było tak sucho w tym roku, że jagódek nie za dużo się najadło, ale jeżyn jest na jednej i na drugiej tamtej pasiece od groma. Dobra, ile tutaj tego miodu było? Myślę, że jest trochę więcej. Myślę, że jest trochę więcej niż, niż ten, yy, niż było według zapisków. Zobaczę kolejną, co na tej kolejnej, też tylko miód. No to tutaj będzie ciężko, ciężko będzie czerw zobaczyć. Żeby, żeby pracować bezstresowo, to tutaj w te łączenie zamków wsadziłem sobie, wsadziłem sobie papier toaletowy. Muszę coś, muszę coś tam wykombinować. Bo dzisiaj nie wiem, no nie zapowiadają deszcz jakiś, ale tam to na, na tamtej tej drugiej pasiece, no nie na dwóch pasiekach, no było, powiem szczerze, że no masakra.
Szczególnie w tym ulu, w tym ulu yy, takim, gdzie tam matka mi się yy, yy, malowałem ją i, i coś się tam z nią wydarzyło, to no to tam po prostu były tragiczne. Coś tak tutaj pszczółki buczą. Dziwnie. Tym bardziej muszę przejrzeć. No nie cały, tylko dojść do, do czerwiu jakiegoś. No dobra, tutaj są larwy. No może nie ma jajeczek, ale larwy są świeżo po... A nie, tutaj są świeżo złożone jajeczka. Dobra. Zamykam. Co by nie dostać. O, z dwojga złego. A dobra, nie dopowiedziałem. Jakoś się, jakoś się rozbiłem. Czyli tak, wróciłem tam po tym strzale i zjedzeniu tych jagódek, nie jagódek, yy, tych mm, jeżyn. Wróciłem robić tą ostatnią rodzinę. Znaczy może nie ostatnią, bo yy, dostałem cios przy pierwszej, a przy ostatniej wleciała mi kolejna pszczoła tutaj. No już byłem zesrany. No ja pracuję z klientami, więc to, to nie chodzi o ból, bo to tam żaden ból. No co, teraz trochę, teraz trochę szczęka boli, jakbym, jakbym gdzieś tam brał udział yy, w jakiejś, w jakiejś tej yy, festynie, festynie wioskowym, gdzie by się tam sztachetami waliło i dostałbym sztachetą <laughs> w brodę, to tak się czuję, bo mam aż no, no zesztywniały cały ten, całą brodę, więc to tyle. Ten sam strzał to tam żaden problem, to jest jakieś nic, nic tam z tym, z tego se nie robię. O, ciężko tu wsadzić. Yy, ale no jakiś taki stres, bo to pod te oko dostać, szczególnie, że już raz dostałem, to miałem pół gęby spuchnięte, to tak się później ci klienci patrzą. A zresztą teraz jak ta broda taka, broda taka spuchnięta, to nawet się nie ogolę. Bo to, bo to niestety podrażnia. Dobra, słuchajcie, za chwilę przy kolejnym się widzimy.
Nie wiem, co to jest, bo to przy, z tego rośnie tutaj sporo i widzę, że dużo pszczółek tutaj to oblatuje. Może to z tego, z tego ten czerwony taki pyłek. Zobaczę, co tutaj. No jest tu praktycznie mnóstwo pszczół na tym czymś lata. Zaraz sobie zrobię zdjęcie, to zobaczę w domu, co to jest. Dobra, ostatnia pasieka na dzisiaj. E, tu na tej pasieczce, no w jednym ulu, może nie, że głód, ale, ale nie, nie miał za, za dużo pokarmu. No nie przeglądałem wszystkich ramek, mówię o zewnętrznych. E, to jest ul, który ma jeszcze nadstawkę, bo to, gdzie kręciłem, gdzie kraty nie założyłem, duże odstępy były i sobie tutaj rodzinka przeszła. Z chęcią bym to wycofał, nie wiem, czy mi tu pozwolą, czy coś tutaj jeszcze jest, bo one nie dostały jeszcze nigdy nic do jedzenia ode mnie, ze względu na to, że nie było gdzie. Więc myślę, że chyba one już to osuszyły. Ja już im to na pewno zabieram. Oho. Weź to oderwij. A, w międzyczasie, jak byłem na tej ostatniej pasiece, to odwiedził mnie leśniczy. No, zrobiłem to w ten sposób, bo musiałem jakoś, musiałem jakoś, yy, jakoś tutaj je siedzą, siedzą na tym, także tu będę miał trochę bałaganu. Fakt, że tutaj na tej pasiece zazwyczaj było, było e, ostre były pszczoły, a dzisiaj tu łagodniutkie jak baranki. To ta jedna tam była taka ostra. Ale co mi powiedział ciekawego? Że w okolicach tych moich pasiek coraz więcej e, rolnicy, no producenci zaczynają siać e, słoneczników. I co ciekawe, jakiś jego zaprzyjaźniony pszczelarz, od którego miód bierze, w zeszłym roku bardzo dużo nabrał, bardzo dużo nabrał miodu z, z tego, z, już chyba zmęczenie, ze słonecznika. No ciekawe, może i mi się coś uda w tym roku, w tym sezonie. Spróbować, nie żadnych, żadnych pożytków produk- produkcyjnych. Dobra, otworzę to na szybko, bo tutaj, tutaj długo mi pewnie zejdzie. Te rodzinki strasznie propolisują.
Ech, już tych pasków to prawie, że nie ma. Ale niech jeszcze sobie są. Zaraz taki szybki tu wgląd. Najgorzej, że te to w ogóle żadnych ziółek nic nie dostały. No ale przynajmniej ta strona ładnie cała, cała jest zalana. Także głodu tu jako takiego chyba raczej nie ma. Tu na błoci trochę jest nawet, nawet tutaj w tym takim na skraju zagajniku, tu gdzie, gdzie jest tak trochę poczyszczone. Fakt, że ten, ta nawłoć to jeszcze daleko do kwitnięcia, bo tutaj słońca aż tak nie ma, ale, ale kiedyś będzie kwitła. No okej, dalej nie muszę zaglądać, bo mam tutaj jajeczka, więc rzeczywiście takie przeglądy to błyskawicznie. Więcej czasu zajmuje noszenie tego sprzętu, szczególnie no ta, ta, ta pasieka ma, najdalej mam z dwieście metrów do przejścia, więc trochę, trochę jest tutaj. Dobra, słuchajcie, kończę. Yy, kończę. A, coś z takich, takich ciekawostek. Tu nawet można było maślaki zbierać. Podgrzybki też na, na jakiejś tam pasiece były na przejściu, także, także, ale nie mam czasu. Żona mnie ciągnie, bo znajomi gdzieś prawdziwki zbierają. O, tutaj tych maślaków, tutaj tych maślaków to by trochę nazbierał. Dobra, słuchajcie, cześć.